Hejo, dzisiaj jest piątek, 31 marca 2023 roku, godzina 14:46. Krótka relacja z powrotu do domu. Oczywiście ze szkółki mojej. Tak tylko chciałem pokazać moją, jak u mnie się prezentuje pogoda. Już wcześniej, znaczy, jak u mnie się prezentuje krajobraz, jak wygląda pogoda i w ogóle, no to tak. W sumie jest nawet gorąco, ale jestem w kurtce. Mam cienką czapkę i cienkie rękawiczki, bo w ręce to mi jest zawsze chłodno, a w głowie by trochę zawiało. A kurtkę jak coś to ściągnę i się rozbiorę. Moment. Tak to wygląda. Czapka cienka, rękawiczki. No. Już rano. Już nawet rano widziałem na radarze pogodowym, że zbliżają się intensywne, nawet intensywne opady deszczu. Tak gdzieś o 13:40. Znaczy było widać 3 godziny do przodu, po 60 minut 3 razy, że za 3 godziny o 13:40 będzie już padać. Jest godzina 14:47, no i jak widać pada. Góry słabo widać, są zamglone. Delikatny taki deszczyk wiosenny, cieplutko jak nie wiem. Jest gdzieś ponad 10 stopni na plusie, z 12 stopni około, mniej więcej. Z 13, nie wiem w sumie. Tak to się prezentuje, góry są zamglone, delikatny deszczyk sobie pada. I kurtkę zaraz będę musiał tak czy siak ściągnąć. Jak zaraz tutaj będę gnać przez to pole, to znowu się zacznę pocić i będę cały mokry. Tak to się prezentuje. Jeszcze tutaj wokół pokażę. Stadion. Oczywiście było to full. O! No dobra. Wiaterek dzisiaj jest delikatny, więc nie będzie jakiegoś problemu z jazdą. W porównaniu do tego, co się działo wczoraj. Ogólnie to zapomniałem pododawać filmiki na mój kanał na YouTube. Włóczykij ja. Aha. Bo mam kilka nowych filmów razem z tym, co teraz nagrywam, więc do północy wszystko powrzucam. A to na razie, tschüss!